Piotr w drodze powrotnej dzisiaj postanowił nam jeszcze zrobić wycieczkę po Celle, czyli stadzie ogierów, stadninie państwowej, gdzie też obok znajduje się centrum takie jakby treningowe, gdzie odbywają się też różne pokazy, zawody, szkolenia, bla, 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 czyli Adelheidsdorf i tu właśnie zaczynamy. No jest to bardzo imponujący obiekt, ja już tutaj byłam wcześniej na jakichś pokazach i jest to niesamowite, jak wiele jest tu koni, jak ta stajnia ciągnie się korytarzami, kilometrami. No niesamowite, naprawdę to jest miejsce, które warto zobaczyć, bo tutaj naprawdę przekrój tych koni jest ogromny. Piękna stadnina to jest. Jednak w Niemczech to są stajnie kurczaki. Klimacik.
Jako źrebaki są do zajeżdżenia i będą przygotowywane do kierunku wewnętrznego, do uznawania, do licencjonowania. O, Von und Zu ten pierwszy.
O, dzień dobry.
O, ładnie.
Dann Benjamin Franklin, den wir jetzt gekauft haben.
Franklin, Benjamin Franklin. Ach so, das sind die neue, ja?
Das ist der neue, genau, das ist Emilio, der Alte, der gestern auch da war in Verden.
Das sind die. Aha.
Und das ist Shu Fu.
Shu Fu.
Och,
Genau.
No.
kolego.
To już są wszystkie uznane, nie?
Piękna prezentacja.
No, tak.
<laughs>
Dlatego takie dobre jest przyjechać i zobaczyć tego konia na żywo.
Aha,
O, jaki słodziak.
tak. Niewiele ich zostało i dlatego, ale jest bardzo dobry, super jest na konie, szczery, bardzo dużo w sporcie chodzi, także też jest też w nie?
Jest taki system karmienia. Lecą z tymi rurami górą do tego zbiornika i o danej godzinie opróżniają się tą rurą.
In Deutschland, ne? No, in Holland überhaupt nicht, aber in Austria, in Deutschland, hier, on się zawsze bronił te konie, to nigdy nie wychodzi gdzieś gówno takie, że zawsze bardzo dobre dla tych prawie koniowie.
O, są do żłobu. Szok. Piotr mówi, co prawda, że to słabo działa, ale wygląda, jakby było zasypane i że jednak tym karmią.
Może nie olimpijskie konie, ale takie na 140 to są.
No ciekawe. Mega ciekawą rzecz Piotr powiedział, że tutaj w Celle kupuje się ogiery młode jako źrebaki, około 50 sztuk. Z tych 50 do Celle, jako już do próby uznawania ich trafia około 15, może 20. A to wszystko przecież wykupione źrebaki top, nie?
Ma pieprz.
I dwa, może trzy dostają licencję.
Bardzo nowoczesny. Ten Cowboy to jest też taki bardzo wdrożone z naszymi w Polsce.
No niezłe statystyki, kiedy mówimy o koniach najlepszych, wybieranych przez turbospecjalistów, nie?
I też w Kunowie wygrał jeden źrebak konie, to sam to jest jeden z jego potomków, Cowboy Johanna. To jest jego syn.
<laughs> Emilio Sanchez.
To jest Folge chyba, nie? No.
I on jest w Polsce Paweł.
<laughs>
Okej.
Ich wollte gerade rauf gucken, aber
Und wie weit ist es ausgebildet?
Der ist jetzt schon die erste S-Dressur gelaufen und war da Dritter.
Aha. Aha. Też taki? No. No to jak były, ale żeby być dalej, muszą to zrobić i teraz po kolei ją.
A tu Von und Zu. Wiecie co, jeszcze takie jedno spostrzeżenie mi przyszło na myśl, kiedy porównuję to miejsce z stacją Paula Schockemöhle czy z jego obiektami, to powiem Wam, że ku no oczywiście mojemu zaskoczeniu i Waszemu pewnie też, to miejsce jest po prostu przepiękne, zadbane, dopieszczone, wszystko jest czyściusieńkie, posprzątane. No powiem Wam, że jeżeli chodzi o stajnie te podobnego formatu, że tak powiem, nie ma porównania, nie? Szybkie myjeczki. No tutaj jest, zobacz w ogóle ile tutaj, jakie to są kilometry korytarzy, nie?
Przemyślane wysoko, nie?
Tak, wyobrażasz sobie tędy, że musisz pomykać, bo zapomniałeś siodła? <laughs> Na drugi koniec?
Myślę, że gdzieś tutaj kasa jest
No muszą być gdzieś, tak, muszą być gdzieś tu siodlarnie, coś tam, ale no w ogóle
przemyślane to wszystko, nie?
tak, to jest wszystko przemyślane.
To brakuje trochę plamy, nie?
No, tak.
Ja mam plamy. Ja war vorne, ne? <laughs> Sonst ist alles komplett. Die sind auch alle gut, ne? Richtig, ne? Ne?
Tu owies idzie do tych paszociągów, do tych maszyn samouzupełniających się, ale zobaczcie tą miotłę. Megaśna. Jak superancko zawieszone. Nawet widły tu są poukładane w porządku i podpisane. Szok. Paszarnia. Rivaldon. Najciemniejszy kasztan, jakiego widziałam w życiu. Naprawdę. Szczególnie jak podsiadłem, to zawsze mi się wydawało, że jest błąd w katalogu, że on jest kary. Jest tak ciemny na maksa. No już staruszek, ale kiedyś robił wrażenie. Bierzemy jeszcze nasienie do żony. Jadą do Polski źrebaczki.
Świeża dostawa.
Świeża dostawa.
Diakontinusy.
Diakontinusy bierzemy. Aha, okej.
Kannst du bitte festhalten? Bitte?
Trzymajcie się jak w seksmisji.
Śpijcie dobrze!
Chłopaczki, śpijcie dobrze. Tylko same dobre, nie?
Tylko same dobre, tak.
I dobre typy, żeby miały.
Secret Escape'a.
Fajna głowa, nie?
Mieliśmy po nim siluet w tym roku.
No. O, a już teraz wiem, czego go wzięłaś.
Pozdrowienia dla nowej właścicielki Silu.
No. Tak. Ładna głowa, cztery skarpety, wszystko pas alles gut.
Jak malowany.
No.
No jak malowany, no. Jak malowany.
Jak malowany.
Er hat auch Prüfung.
Ale jaka jest ta plameczka, ja nawet nie wiedziałam, że
Ja geht jetzt Dienstag auch.
Der geht auch.
on ma taką plameczkę. Co to w ogóle?
No to
Nie wychodź. Nie możesz. Nie możesz, cofaj.
Na świecie, jeszcze nie ma.
Taka mniejsza stajenka. Edward. Teraz ta starsza część Celle. Piotr mówi 300 lat, a resztę historii mamy sobie sami sprawdzić.
To jest, jak ktoś nie wie, to jest dr Axel Brockmann, dyrektor. Wszystko uznane ogiery, także taki typ, to o czym mówił Babcia, nie?
A, to jest tak.
To są te zaprzęgowe
No te, tak jak u nas był Timax.
śląskie.
Odchowalnia maluszków. No.
Duży kucyk.
Tak.
Ale boski.
Ambitne, mocne, silne. Ten trochę ładniejszy od ojca. Ojciec ten ma tą lepszą szyję, lepszą ramę. Także łatwiej mu było do...
Tego to się tu nie spodziewałam. Wow, no mega.
I woźnica ma 12 ogierów, które ciągną, nie? Więc znaczy trochę i wyciągają, nie?
I to nie ma hamulca.
Nie ma, nie ma. Kiedyś nią jeździł.
Teraz możesz przemawiać, Piotr.
No i faktycznie jak pierwszy to.
Tak, no bo to wiesz, sobie wyobraź, nie? Jak to jedzie i po dołach kostki brukowej nie mieli, nie?
No, jak to tak się tak jest?
Tylko polną drogą gipsa, nie?
12 ogierów. Tu mają poskrom. Jeden taki, potem tutaj środek na sprzęt i ten jest taki szeroki, to jest pewnie na klacz ze źrebakiem. No mega. A tu całe przybory przygotowane. Głowa Weltmeyera.
Gdzie jeszcze?
<laughs> To jest najstarszy budynek w tej całej stadninie, ale co śmieszne, to tu po bokach były stanowiska dla koni, a ten na tym środku jeżdżono <laughs> konie, jak na hali dzisiaj, więc no w ogóle szok, jak mało miejsca, a dawali radę. Także mega. No dzisiaj jest to muzeum i taka, no jak widać, graciarnia i z jakimiś obrazami z parad ogierów. Fajnie, że taka historia jest zachowana.
Jeszcze pamiętam.
O, Roszpan. Matko, jakie piękne laboratorium. Tuż koło pustronów. Super.
No.
Kosztuje teraz.
Jaka jest? Nie? To jest skala, nie?
No, tak było. No, a ten gdzieś tam do tu, tam ogier chodził do prysznica, pasuje, nie pasuje, nie kopała.
Beczki na mrożone nasienie. Piętrowo poukładane. No tego to tutaj jest od groma. Na zewnątrz była taka wielka beka uzupełniająca ten azot automatycznie. No w ogóle wow. Tu jest fortuna.
Tam jest pieniądz, no.
Fortuna. Jakiś katalog na odchodne też udało się zdobyć. Ja to już mówiłam, że ja kocham katalogi. No ale chyba w tym miejscu nasza wycieczka dobiega końca i jedziemy do domu. Znowu naładowani tonami myśli i takich wniosków, które mogą nam się przydać w hodowli. Poskładam je, pomyślę, zastanowię się i na pewno dam Wam znać, jak to wszystko oceniam.